Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym będziemy testowali łącze od INEI. Jest to światłowód jeden gigabit na sekundę, zarówno wysył, jak i pobieranie. Jest to łącze, które ja osobiście użytkuję mniej więcej już od dwóch lat, zatem mogę coś Wam tutaj w tym temacie powiedzieć. Testy przeprowadzimy w sposób, mam nadzieję, wystarczająco rzetelny, żeby Wam nakreślić działanie tego łącza i czy się opłaca wziąć tutaj to łącze, czy skorzystać z tego operatora jako dostawcy internetu. Zaraz się przekonamy. W pierwszej kolejności wykonamy testy przeglądarkowe, czyli poprzez strony internetowe bardzo popularne, w których możemy naszą prędkość sprawdzić. Do końca muszę Wam powiedzieć, że nie uważam to za bardzo realne czy też rzeczywiste pomiary. Dlaczego? Dlatego, że one mogą być zakłócone działaniem naszych aplikacji na komputerze, chociażby programem antywirusowym, który może nam filtrować pewnego rodzaju przesył, transfer i tak dalej. Także tutaj pierwszy test wykonaliśmy na stronie Speed Test. Wyszedł on przyzwoicie, aczkolwiek nierewelacyjnie. pięćset sześćdziesiąt siedem megabitów na sekundę mamy pobór, czterysta czterdzieści dziewięć wysył przy trzynastu pingach. Jest to łącze przyzwoite, aczkolwiek, czy też pomiar przyzwoity, aczkolwiek no nie taki, który mam wykupiony w umowie. Jednak wspominałem, że te testy nie są do końca wiarygodne. Zatem przejdźmy na stronę INEI, czyli stronę dostawcy internetu i tutaj sprawdzimy, czy te testy wyjdą nam inaczej, czy jednak ten zakres przeglądarkowy pomiarów będzie bardzo podobny. No tutaj pięknie nam wskaźnik rośnie, aczkolwiek już widzę, że ograniczy się nam pewnie coś koło pięciuset megabitów na sekundę, podobnie jak na stronie Speed Test. Tak, pięćset czterdzieści osiem pobór, czyli pobieranie, natomiast wysył, zaraz przekonamy się, jaka prędkość będzie wskazana i przy okazji dowiemy się, o pingi mamy na poziomie jedenastu milisekund, czyli jest całkiem przyzwoicie. pięćset dwa, czyli mniej więcej pięćset czterdzieści osiem, pięćset trzy, czyli łącze, tak jak wspomniałem, jest, czy też pomiar jest przyzwoity, jednak nie wskazujący na parametry mojego łącza. Oczywiście stronę pięć na pięć, wideo pięć na pięć, rozmowy pięć na pięć i gry online pięć na pięć. Słuchajcie, na dole mam zakreśloną cenę łącza, czyli cenę, jaką płacę teoretycznie za łącze jeden gigabit na sekundę. Jest to w granicach około dziewięćdziesięciu czterech złotych dziewięćdziesięciu groszy. Jeszcze dopłacam dodatkowo w, u operatora, czy też w sieci INEA piątaka za Piątaka dopłacam za zmienny adres I P po to, żebym był widoczny poza, poza siecią. Słuchajcie, ja jednak bardzo duże zaufanie mam do testów przeprowadzonych na stronie pro speedtest kropka p l. Mm, oprócz tego, że można te testy przeprowadzić w, na stronie internetowej, to również, e, operator tej strony dostarcza nam program, który wiarygodnie, moim zdaniem najbardziej wiarygodnie sprawdza, e, pomiarowanie, e, pomiarowanie prędkości naszego łącza. Jednak pokażę Wam, e, wszystkie te elementy w poszczególnych krokach. E, sama strona oczywiście jest rewelacyjna, bo oczywiście zapisuje nasze, e, pomiary, certyfikowane to mogą być pomiary lub zwykłe pomiary, które nam wskażą, e, działanie naszego łącza. E, Ok, my tutaj weźmiemy, postaramy się zrobić, postaram się zrobić Wam tutaj, e, certyfikowany pomiar, aczkolwiek, e, wiem, że on może nie wyjść z racji na to, że powinien być tak naprawdę mój komputer tylko i wyłącznie podłączony do sieci w danej chwili. Jeżeli sprzętu jest więcej, czy też, e, odbiorników internetu jest więcej, wówczas, e, certyfikacja nie może nastąpić. Tutaj skopiuję token. Token nam będzie niezbędny do przeprowadzenia właśnie chociażby certyfikowanego testu. Sama strona ma bogate możliwości, mm, i tak naprawdę rejestrację. O, tutaj mamy wersję, e, test, który przeprowadziłem i był certyfikowany, czyli wszystkie urządzenia oprócz komputera jednego mojego, który przeprowadzał testy, tak, przeprowadziłem i były skuteczne. Tu są testy, które przeprowadziłem, e, łącza były niecertyfikowane z racji na to, że tak jak już wspominałem, tych urządzeń jest więcej, wówczas certyfikacja nie może nastąpić. Oczywiście oprócz samego, e, samego, e, samej prędkości można przeprowadzić szereg innych, e, sprawdzić szereg innych parametrów naszego łącza. Ja już w tej chwili pokażę Wam aplikację, którą oczywiście pobrałem ze strony po zalogowaniu się. Aplikacja oczywiście jest jak najbardziej aplikacją, e, niedużych rozmiarów, a przyzwoitą, muszę Wam powiedzieć. E, Pewne funkcje oczywiście też są z poziomu aplikacji dostępne. Skopiowałem token, który, który miałem na swoim, e, koncie, bo oczywiście trzeba założyć konto, inaczej nie można, muszę Wam powiedzieć, i rozpocząłem przeprowadzanie testów. Testy, które są przeprowadzone z poziomu komputera, czyli nie są to testy przeglądarkowe z poziomu komputera i myślę, że one są o wiele bardziej wiarygodne i te prędkości, które tutaj będą wskazane, myślę, że będą najbardziej zbliżone do, e, parametrów łącza, które mam wykupione i które powinno bynajmniej u mnie funkcjonować. Ok, przeprowadzamy Test łącza. Oczywiście on tam sobie sprawdza na podstawie parametrów otoczenia sieciowego i tak dalej. Także to jest e, aplikacja. Aha, ważnym elementem jest to, że wersja Pro, czyli tak naprawdę wersja, z której korzystam w tej chwili, pozwala na darmowe skorzystanie bodajże, o ile dobrze pamiętam, z sześciu chyba testów w ciągu dnia, które możemy przeprowadzić z taką szczegółowością, jaką Wam wskazałem, czyli oprócz samych prędkości, pingów i tak dalej, możemy przeprowadzić wszelkie parametry naszego łącza. No i zobaczymy, co w tym moim łączu drzemie tak naprawdę i czy to będzie zgodne z umową, którą otrzymałem od INEA. No tutaj już, słuchajcie, wygląda to o wiele bardziej wiarygodnie. dziewięćset czterdzieści megabitów na sekundę, co jest naprawdę zadowalającą prędkością, czyli prędkość pobierania danych dziewięćset czterdzieści jeden przecinek dwadzieścia dwa megabita na sekundę, czyli jest całkiem fajnie, słuchajcie. Natomiast prędkość wysyłania powinna być zbliżona, ale my tu już widzimy, że jednak ta prędkość jest nawet nieco, co prawda nieco, ale wyższa, dziewięćset czterdzieści osiem przecinek czterdzieści siedem megabita na sekundę. Jest to łącze, które myślę, że każdemu z nas w zakresie gamingu, jak i nie tylko streamowania wystarczy. Czyli mamy dziewięćset czterdzieści jeden dwadzieścia dwa na dziewięćset czterdzieści osiem czterdzieści siedem. Przyzwoite parametry. Tutaj program wskazał nam szesnaście milisekund, jeżeli chodzi o pingi, opóźnienia. Jest fajnie. Naprawdę jest fajnie. Czyli łącze od INEA mogę uznać jako wiarygodne, godne chyba polecenia. Jednak testy przeglądarkowe nie wskazywały nam prędkości, które, które tak naprawdę mam, czy też mam wykupione, a program w wersji ProSpeed pokazał nam łącze, które faktycznie mam tutaj zarezerwowane. Pomimo tego, że nie powinno się przeprowadzać testu prędkości łącza z poziomu Wi-Fi, ja dla Was zrobiłem w ramach takiego mm, zadośćuczynienia za czas, który mi poświęciliście. Prędkość tutaj przeprowadzona w programie Meteor na telefonie jest całkiem przyzwoicie pięćset trzydzieści pięć przecinek sześć na trzysta dziewięćdziesiąt cztery przy pingach trzynaście milisekund. Mam nadzieję, że naświetliłem Wam, jak wyglądają te prędkości i czy warto wziąć łącze od INEI. Myślę, że tak. Prędkości są całkiem wiarygodne. Dostawca dostarcza to, co obiecał prawie w umowie. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Zapraszam do kolejnego. Pamiętajcie o łapce w górę, może subskrypcji. Do usłyszenia.